Optimus Prime.
Prime, make something of yourself. Oh yeah! Hell yeah! He's back! He's alive!
Siemano gracze Rise of Kingdoms, słuchajcie, dzisiaj sobie przerzucimy temat związany z... O, coś mi muzyka wystrzeliła. Nie, przerzucimy sobie temat Open Fieldu, najlepszych 7 marszy i najlepszy ogólnie meta jaka jest w Rise of Kingdoms. Od razu sobie przejdziemy do działania. Pierwsze to będzie Open Field, jaki jest taki najlepszy moim zdaniem Open Field, powiedzmy para lub też dowódcy to są najlepsi i to posortujemy sobie po tierach. Ja tu powybierałem dowódców, których widziałem najczęściej teraz w KVK, jak walczyłem. Mówię o KVK takich pewnie gdzieś seedu B, a w górę w C pewnie jest jeszcze inaczej, bo ostatnio gdzieś tam grałem KVK w seedzie C i czy tam w D i powiem wam, że tam nawet w Openie był Ryszard z Telfledą lub też z panami tutaj związanymi takimi starszymi dowódcami jeszcze jak Bjornem między innymi. No ale wiadomo, kto gra, kto jak lubi. Ja to, co ja tutaj robię, to po prostu to jest moje personalne podejście do mety i tego, jak widzę, jak to wszystko wygląda. Ogólnie tak, no w Meta Open Field w tym momencie najlepszymi dowódcami, bez dwóch zdań, mamy pana Queena. Jest to dowódca, który robi taką robotę, że to jest szkoda gadać, nie? To jest w tym momencie meta totalna, zresztą macie filmik o nim u mnie na kanale. Potem jest oczywiście BQ, to jest top moim zdaniem dowódca w tym momencie. Robią mega różnicę w Openie razem z Liucze, którego też tutaj oczywiście dodajemy. Też nie może zabraknąć Zedelianga, bo jak i Liucze, tak i Zedeliang są w mecie już od jakiegoś czasu w tej najwyższym tierze i dalej moim zdaniem się bardzo zgrywają. Czy to z Queenem, czy też BQ z Liucze i dalej to uważam, że to jest bardzo dobry marsz. Potem oczywiście wrzucam pana Artura i ja go wrzucam z Filipem. Moim zdaniem to jest bardzo dobry marsz, tym bardziej jeżeli ktoś ma deltę, to warto go wykorzystać. Jeżeli ktoś nie ma z was delty, czyli formacji, która tam z efektem motyla robi naprawdę mega ogień przy tej zestawie Artur z Filip, to naprawdę wtedy można spokojnie sobie też dorzucić Huo. Huo jest dalej moim zdaniem w mecie. Jego też tutaj dorzucam, lecz już nie dorzucam Janki. Janka mi się wydaje, że to jest w tierze A, jest troszeczkę niżej, ale dalej jest grywalna, czy to lata z Huo, czy też Janka z Belizariuszem Prime gdzieś tam pogrywa na 7 marszu, chociaż teraz po tym nowym dowódcy myślę, że tam parę rzeczy się też zmieni a propos Belizariusza. Potem na pewno, a jeszcze zapomnieliśmy o Hermanie. Herman, można powiedzieć, że przez Queena wypadł troszeczkę z tej mety. Zobaczymy, jak to będzie przyszłościowo, no bo w tym momencie Herman spokojnie mógłby grać sobie z Ashurbanipalem, lecz Ashurbanipala i tak bym dawał do seedu B, do tieru B, bo to jest tak dowódca ten bardziej pod rally, nie? No ale Ashur z Hermanem też robi nie sobie kapeki, a dwa Harman też nieźle sobie radzi jako pierwszy dowódca, czy też w arkach, czy też w jakichś w openach, ale te bale muszą być długie, żeby on naprawdę zrobił niezłe te statystyki, siejąc wszędzie te swoje jakby doty. YSG w tym momencie przesuwa się do tieru A, był tam troszkę niżej, mi się wydaje, że on dzięki zgraniu z na przykład tutaj jak widzicie z Queen na przykład z YSG albo z Liang z Hermanem, o którym rozmawialiśmy parowanie a propos mojego ostatniego filmiku na temat Queena. Mi się wydaje, że YSG oczywiście plus muzeum, bo pamiętajcie, że tam trzeba też dodać muzeum, czyli żeby ten YSG też miał w ogóle ręce i nogi, no to żebyście mieli tutaj tego YSG na muzeum odpalonego, dokładnie, żeby YSG wasz też miał te wszystkie trzy atrybuty odblokowane, czyli 20% obrony i 12% do umiejętności, to jest naprawdę dużo, nie? On robi naprawdę dobrą robotę w takim wykonaniu, nie? Więc ja go tu daję do tieru A. Potem co tu mamy? No Guan mi się zdaje, że już spadł. Jest gdzieś tam go widziałem, ale to po wyjściu BQ się troszeczkę z tym Guanem zmieniło. Belizariusz to ciężko mi powiedzieć, to byłby B czy S, C tier. Ja go daję dalej do C tieru. Shajar mi się zdaje, że jeszcze w tym B gdzieś tam jest Shajar z YSG, jeszcze spokojnie będzie grywalny i jeszcze ta Shajar gdzieś tam się utrzyma. Zresztą no jest to dowódca fajny taki do przeżywania, do tankowania, do swarmowania, jak dobrze pamiętam. Więc zresztą nie widziałem ostatnio filmik, gdzie ta Tomiris jako pierwsza z Queenem nastakuje tam chyba te 20 staków, chyba tak, chyba 20 albo 15 staków i przez cały czas utrzymują, one w ogóle nie spadają, nie? Tak na przykład przy swarmowaniu, jakbyśmy potrzebowali bram, to może to robić mega robotę. William, ja bym go też tutaj dał do tieru B, bo William jest to dowódca, który albo jest grany, albo nie. Albo można go dorzucić do Huo, albo po prostu gramy z Arturem go, nie? Więc tutaj to jest też taka opcja, wiecie, do dogadania. Ragnar czy też Scipio też są moim zdaniem w mecie Open Tieru A. Ragnar może już nie jest w tej mecie. Mi się zdaje, że tu BQ z Liu robią po prostu większą robotę niż ten Ragnar ze Scipio. Ragnara też można fajnie sparować z Filipem, bo też widziałem fajne raporty Filip Ragnar lub też Ragnar Filip. Więc to też jest jakaś opcja, jakby wam tam gdzieś tego Scipio lub też tego dowódcy brakowało. William Wallace jest to bardzo fajny dowódca, lecz on ostatnio spadł. No, jeżeli macie go z Liu, z Williamem, no to będzie, czy William Liu, no to dalej będziecie grać oczywiście go na bow. Lecz to już nie jest typowa meta. William dalej jest grywalny.
Lecz już wiadomo, że są lepsi dowódcy od niego, więc ja go gdzieś do tego tieru B wrzucam, tak jak właśnie Ashura, Shajar i z Williama, Williama pierwszego i Williama B, <laughs> Williama Wallace'a. Aleksander jest moim zdaniem to jest tier C. Ja bym Aleksander, jeśli ktoś ma tam Liu Aleksander, to okej, ale przy tej nowej formacji Pincer, gdzie BQ z Liu robi robotę, od razu mówię, że BQ Liu to też sobie daje radę na bow, no ale wiadomo, że on jest stworzony bardziej pod formację Pincer, czyli pod kleszcze. Aleksander w tym momencie jest, wiecie, jest taki używany jako trzeci marsz piechoty, nie? Nawet jakbyś tam chciał tak coś pozmieniać, żeby Liu był z Aleksandrem, BQ był z Williamem, a Ragnar dalej z Scipio, no to wiadomo, że wtedy no, ten Liu Aleksander będzie tym raczej trzecim marszem, nie? Ragnar Scipio moim zdaniem są bardziej dalej grywalni niż w tym momencie tam Aleksander. Tym bardziej, że tego Ragnara jeszcze dalej można gdzieś tam poparować na przykład z Filipem, więc czy też z artefaktami pobawić się. Nevsky, Nevsky, Nevsky. Nevsky po tylu latach rządzenia, ciężko mi to go wrzucić, czy to jest tier B. Dalej większość z was będzie go grała, bo go ma i dalej będzie wam robił jakieś cyfry, więc nie wrzucę go do tieru C. On jeszcze nie spadł tak jak Guan, Belli albo Aleksander. Mi się wydaje, że on jeszcze w tym B gdzieś tam się będzie ogrywał czy też z Belizariuszem, jako ten trzeci marsz kawalerii, czy też z Joanną. No jest taka opcja. Trajan jest brany tylko, wiecie, tak bardziej przy siedmiu czasem marszach, gdzieś tam widziałem go z Filipem, ale bardziej on chyba Kanion, nie? Trajan bardziej pod Kanion, więc mi się wydaje, że ten tier C to jest dla niego odpowiedni. Boudica Prime również, to jest taki dla mnie mocny tier C, ona to już tak bardzo mało jest grywalna przy tych nowych dowódcach, przy nowym dowódcy łuczniku to wygląda blado. No i Gonzalo z Gajem dam jednak do tieru A, bo jest to bardzo dobry w tym momencie marsz inżynierii. Może to nie jest meta, no bo kurde, ja nie uważam inżynierii marszu do, żeby go dawać do meta, nie? Bo to jednak jest marsz, który gdzieś tam sobie się rozłoży, bije z daleka i bije, robi te kapeki, robi fajne ten, ale ja przez to, że to nie jest, wiecie, tak typowe open field, gdzie musisz z nim sterować, tylko po prostu gdzieś tam on sobie bije z tyłu, nie będę go wrzucał do tego tieru najwyższego, po prostu myślę, że w tym tierze E, a on jest z jakiegoś czasu i on tam się po prostu będzie utrzymywał. Więc takie jest moje zdanie a propos całej meta open field ekipy, jeżeli chodzi o open field i dowódców, którzy tutaj są w takim mecie. A teraz przejdźmy sobie może do tematu siedmiu najlepszych marszy. Jak ja bym zestawił swoje 7 najlepszych marszy? I kto jest oczywiście tym pierwszym, drugim, trzecim, czwartym, piątym? Ja powiem tak, dla mnie najlepszym marszem bez dwóch zdań w tym momencie jest Queen. Nie wrzucę wam jeszcze teraz, kto będzie jako drugi marsz, znaczy jako jego towarzysz. Na razie tego nie wrzucę. Z tego względu, że chcę wam wyjaśnić parę rzeczy. Artur z Filipem dla mnie w tym momencie to jest drugi dla mnie najlepszy marsz, to jest oczywiście na formacji Delcie. Gdzie tu mamy Filipa? Mamy Filipa. Bez dwóch zdań to jest dla mnie najmocniejszy marsz, jeżeli chodzi o, jeżeli mamy Deltę, nie?
Później, co możemy tu rzucić? Przepraszam, Arthur Philip trzeci miał być, a no, Bajkiu na Zliu miał być drugi. To jest akurat tak to bym. Znaczy tu można zamienić, to też niby Arthur z Filipem, no bo Delta, nie mamy na przykład, nie mam Huo na Pincerze, ale patrzę ogólnie, że Pincer z Bajkiu Liu zrobi naprawdę mega robotę, więc ja bym to tak zostawił. Czwartym marszem normalnie bym wrzucił z Delianga z Hermanem, nie? I w tym momencie tak robię i wytłumaczę wam, dlaczego w tym momencie tak robię. Ponieważ YG dorzucam do Queena. I teraz tak, gdybym miał zmienić tutaj to, żeby, nie wiem, większa przeżywalność była, tak na to patrzę, no to w tym momencie mamy Hermana, jest YG, nie? Ale równie dobrze moglibyśmy tutaj dorzucić pana Ashurbanipala i żeby on latał z Hermanem, nie? Żeby Ashur był z Hermanem, YG wtedy na bench, nie? Lecz mi się zdaje, że takie rozwiązanie, jeżeli patrzymy open field, jest w tym momencie najbardziej logiczne, nie? Jeżeli chodzi o łuczników. Tak ja to tak personalnie odbieram. Piątym marszem to Huo z Joanką, bez dwóch zdań. Wiadomo, tam można kombinować, jak nie mamy delty, żeby Artura dorzucić do Huo, a Joanna może latać jako pierwszy dowódca, czy też z Newskim, czy też, czy Newski może być jako pierwszy, Joanka jako druga, albo Joanka na przykład może latać z Belizariuszem Prime, nie? Szóstym marszem Openu w tym momencie dla mnie będzie Ragnar z Scypio. Ja pana Ragnara wyciągnąłem tutaj do góry. Wyciągnąłem. Ja to tak w tym momencie patrzę. Dla mnie to jest w tym momencie szósty marsz tej całej brygady. Jeżeli chodzi o Open. To będzie siódmym. No i siódmym tu można zrobić parę rzeczy. Albo możemy pójść to, co w sumie większość by poszła, czyli wrzuciła Gonzalo z Gaemadach i mamy ten siódmy marsz inżynierii, no bo on jest niezły, jest naprawdę niezły moim zdaniem. Gaemada, czy Gonzalo z Gaemadach jako ten siódmy marsz. Lecz z drugiej strony, dlaczego nie zrobić czegoś takiego? Już wam pokazuję. Tu zostawiamy. O, właśnie. Filipa mamy tu. No i w tym momencie czy nie zrobić lepiej coś takiego, nie? Na 7 marszy. Ja o tym myślałem już ostatnio, jak wyszedł Queen, co by to zmieniło. I jeszcze zanim jakiekolwiek filmiki się pojawiły w necie, to zacząłem układać te swoje marsze, tak? Bo ja w sumie też patrzę pod tym względem, że jak zrobię szósty marsz, a dojdzie do Artura nowe combo, No to ja też będę chciał tego Filipa usadzić. Ja raczej go usadzę za Scypio do Ragnara. Ale i to będzie też mi oddawać, bo już grałem tak. Tylko nie wiem, czy Filip jako pierwszy, czy jako drugi raczej. Tak jak gra teraz przy Arturze. Ale to mi się wydaje, że to jest taki 7 marszy jest albo coś tego typu, albo jeszcze tutaj gdzieś to możemy dorzucić, nie? Zastanowić się na Gajamadach z Gonzalo z Gajamadach, nie? Shajar z YSG, okej. No, ale to by, wiecie, to już było takie naciągane te siódmy marsz, nie? Wtedy by na przykład Zilean grał z Queenem, Ashur z Hermanem, a Shajar do YSG, no ale to jest znowu single target i jedno AOE. Tutaj mamy przez cały czas no bicie AOE. Nie? Więc no Guana w ogóle gdzieś tutaj nie rzucam, Aleksandra, Trajana, Newskiego, Belizariusza, no tutaj też tak samo można by ten siódmy marsz zrobić tak, że mamy Huojonkę i tam Newski lata z Belizariuszem też. Tutaj można było to, co wam mówiłem przy piechocie, zrobić Williama gdzieś tam dorzucić do BQ, a Liu na siódmym marszu z Aleksandrem. Też tak można zrobić. To jest, ten siódmy marsz jest taki bardzo, bardzo ruchomy, nie? Moja ostateczna jakby taka propozycja a propos właśnie tego, no to byłoby to, co wam pokazałem wcześniej, czyli tak. Moim zdaniem na tą chwilę te 7 jest niezłe, nie? Że mamy to inżyniery, ale tak jak pokazałem mi sekundę wcześniej, ten Zeliang z Filipem, wtedy Ashur z Hermanem i Artur z Williamem pierwszym też nieźle będzie wyglądał, nie? Mi się wydaje, że tak będzie ta moja top 7 wyglądać. Według mnie na tą chwilę na lipiec 2025, więc mieliśmy dawno, teraz już mamy i w końcu ten Open Field, jak i ta meta 7 marszy jest dla was tutaj, mi się zdaje, w miarę jasna. Dziękuję wam, że jesteście, dziękuję, że wspieracie kanał, że rozwijamy, pchamy przez cały czas do przodu. Trzymajcie się, do zobaczenia i śledźcie dalej kanał. Hej!